Dzień dobry, witam wszystkich na niedzielnym odcinku. Dodrapiemy sobie resztę zdrapek z Łańcuta, także mamy drugą część, kolejny miks za stówkę. No i mam tutaj te zdrapki z mega w nazwie, czyli super mega pensja i mega linia, pozostałe za dyszkę i pozostałe za 5 zł. No to co? Zaczynamy. Przed nami pierwsza zdrapka. Wypadło na ekstra pensję. Takie mamy wygrywające liczby. Ciekawe, czy jakaś wygrana przez najbliższe pół roku tutaj wpadnie. Po tej zeszłotygodniowej. <laughs> 13, 31, 30, 26, 34. No nie, dzisiaj na pewno nie. Kontrolne mamy różne, także to tutaj na bok. I Love Big Cash też zaskoczył w ostatnim czasie. 36, 19, 56, 13 i 57. Ach, te oboki na dzień dobry. I nie tylko <laughs> na dzień dobry, bo w całej zdrapce naupychane jak 18, 37, 33, 42, 45. No i tutaj już końcówka w ostatniej linii. Mamy jeszcze liczby, ale no wygranej nie było. A U nam tutaj zdrapka zawyła. Dobrze, Maxi Cash. Wygrywające liczby 43, 15, 24, 31 i 23. Dobra, na razie nic się nie pojawiło. 14, 57 też nie ma nic. 53, 17 też nie mamy. 33 i 26. No też zdrapka niestety nie dopisała. O, różne kontrolne. No to coś grubszego w takim razie musi tutaj wjechać. Super mega pensja. Wygrywające liczby mamy tak. 8, 27, 21, 15 i 32. No to szukamy takich liczb. 25, 50, no to z grubej rury. 7 blisko niestety i 31 też blisko.
O, kolejny łobukowiec. 46, 47, 40. No wiadomo, 40 będzie najwięcej, bo ich nie mamy. 19, 3, 28, 4 i 49. No kolejna wysoka liczba. 6 i 10. Dobra, jeszcze zostaje jedna linia. Może tutaj na końcu coś zaskoczy. 24, 36, 33. No niestety nie. Kontrolne nam prawdę powiedzą ES. Także zdrapka jest przegrana. No dzisiaj na razie nic. Zobaczmy zatem dalej. Podkowa szczęścia. 32, 18 oraz 52 i 42. 33, 58, 17. No tutaj to jest wybitnie obokowa zdrapka. 57, 14, 49. Też nic nie mamy. O, dzisiaj widzę puścizna. <laughs> Zdraparty. No to szukamy czapeczki. Najlepiej takiej z wysoką wygraną, żeby odrobić te pustaki. Muszka, szminka, kier, saksofon. Dobrze. Torba, prezent, naszyjnik i lustro. Sukienka, wiśnie i ostatnie dwa pola. Kości oraz perfumy. No, chyba się nie wstrzeliłem w dobrym czasie. No ale trudno, tego nigdy nie wiadomo. Kopalnia rubinów. O, jest rubin, dobra. Tyle co zacząłem marudzić. No jednak tak, jednak trzeba, widzicie, no. Człowiek chciałby profesjonalnie podejść do tematu, no to mu niestety to los nie pozwala. Trzeba tutaj marudzenie wprowadzać. <laughs> Worek, plik, zegarek i ostatnie trzy pola. Będzie jeszcze coś? No niestety nie. Jeden rubin się trafił. Mam nadzieję, że będzie coś tutaj dużego. Czy nie? No, tylko dyszka. Ale jest dobrze. O, a teraz sobie zrobimy tak, że mega linię teraz, a na koniec starożytny skarb. Też sobie jakąś rutynę zbijemy. <laughs> Biedronka i korona. No to taki mamy wstęp do zdrapki. Biedronka się trafiła. Korona też się trafiła. Dobrze, także coś tam zaliczone z początku jest. I jeszcze tu mamy jedną biedronkę. Okej, no to tyle.
Rower i słońce to kolejne symbole. Słoneczko się zaświeciło, tutaj kolejne. Rower też przyjechał. O, kolejne słoneczko i tutaj kolejne. No i fajnie. Wiśnie i sakwa. Wiśnie mamy tu u góry. I czy coś jeszcze? Tak, tutaj mamy kolejne. Tutaj jest sakwa. Czy jeszcze coś? Wiśnie, sakwa, tak, wiśnie. Na końcu. Dobrze. Póki co tyle. Dalej mamy monetę i prezent. Moneta gdzieś tutaj była. Prezent też jest. O, bardzo ładnie. Mamy o monetkę. Kolejny prezent i dwie monety po sobie. Tutaj kolejny prezent. Jeszcze jeden. O. No to tutaj te symbole dopisały. Dobrze, tak to wygląda. A, jeszcze prezent. Teraz mi się rzucił w oczy. Także dalej. Zegar oraz kokos. Zegar jest. Kokos też. Dobrze. Kolejny po tej stronie i tu jeszcze się dwa uchowały. A, jeszcze jest zegar. O, teraz mamy wszystko. Klucz i diament. No to zobaczmy. Gdzieś coś chyba mi się rzuciło w oczy. Albo i nie. Klucz i diament. Nie, nie rzucało mi się w oczy. Dobra, także tego nie ma i ani tego, ani tego. A przed nami winogrono i arbuz. Winogrono jest. Arbuz się też trafił. Winogrono, arbuz. Tu jeszcze jedno. Arbuzy tutaj mamy trzy nawet. O, tu się też rozkręciło. Dobra, tylko tutaj ważne, żeby linię tworzyć, nie? A nie tam symbole szukać. Żółw i dzwon. Żółw i dzwon. Tu nic, tu nic. Żółw i dzwon. I co? Ani tego, ani tego. Dobra, trzeba chyba zacząć marudzić. <laughs> A, to niedobre zdrapki, a to niedobre. Szminka gwiazda. Zaraz będziemy tutaj wydrapywać wygrane. Szminka, szminka tu. Tu nic, tu nic i tutaj też nie. No dobra. Serce motyl. Coś gdzieś tutaj chyba było. Tak właśnie jest serducho. Tu jest kolejne. Tutaj nic, tutaj nic i motylek na końcu jeszcze się pojawił. No dobra.
Flaming Auto. Już coraz mniej tych symboli zostaje. Flaminga mamy tutaj kolejnego. Tutaj jeszcze jeden. Flaming i tu jeszcze jeden. Dobra. No to dalej podkowa oraz liść. To jedźmy od dołu może. Podkowa, liść, tutaj podkowy, liść, podkowa. O, tak to miało być. Tu mamy liścia, tutaj kolejnego. Liść tu i tu. Tutaj jeszcze jeden, mamy podkowę, no ale brakuje pozostałych symboli. Dobra, także tak to wygląda. Ostatnie cztery. To piłka i naszyjnik. Piłka tu i tu. Kolejna. Tutaj jeszcze jedna. Piłka. Piłka tu, piłka tu. I tu jeszcze jedna. Ale kurczę się tutaj to wszystko dzieje, nie? Kłódka i kości. No to chyba nic z tego nie wyszło. Kości mamy tu. Kłódkę. Tu jeszcze jedna, ale klapki niestety brakują. Kłódka, kości. No i niestety raczej będzie tutaj pusto. No właśnie. Jeszcze mamy bonus, ale jest w nim lustro. Także kontrolne prawdę powiedzą, mamy HD. No to dzisiaj co? Tylko jedna zdrapka. Także weekend tak średnio. No chyba że starożytny skarb tutaj nadrobi. Ale przynajmniej kolejne miasto do kolekcji zaliczone. Dobra, tutaj brakło jednego. Do szczęścia. O, tutaj też. Sfinks. Harfa. Tutaj też nic nie mamy. Faraon, faraon. O, może w tej linii. No, też nie dali. Tak kuszą tymi podwójnymi. Tutaj też nic niestety, także tylko dwie gry jeszcze zostają. Nie mamy i gra siódma. O, też się nie zanosi. Na trafienie. No także niedziela dzisiaj tak niestety wyszła. No tak więc tak to dzisiaj wyszło. Tylko jedna zdrapka się okazała wygrana. Rubin przyniósł 10 zł. No ale dokładając do tego jeszcze zdrapki z wczoraj, no to coś tam się udało odzyskać. Wycieczka zaliczona, naprawdę bardzo piękne miasto. Na pewno jeszcze kiedyś odwiedzę. Także bardzo dziękuję wszystkim za obecność, za doping. No i co, widzimy się we wtorek na kolejnym odcinku i będzie to znowu bitwa losów ze zdrapkami. Miłej niedzieli.